Siemano ekipa, tak jak obiecywaliśmy. Nowe rzeczy na kanale. Idziemy za chwileczkę zakupić gadżecik dla zwycięzcy tego konkursu, który dzisiaj będziemy przeprowadzać. Lecimy. Nawet w kolejce postoimy. No i który wybieramy? Szefie?
A wybierz coś, to twoje klimaty są.
Dzień dobry, dzień dobry. <laughs> Przedstawi się nam pani do naszej kamerki. 2,43 ekipa.
Dzień dobry, jestem Justyna Łanik.
Zakupujemy sobie szaliczek do konkursu, który pani poleca. Nam się ten pierwszy najlepiej podoba. No to bierzemy pierwszy. Dzień dobry, dzień dobry. Szukamy prawdziwych kibiców GKS-u Katowice. Zalicza się pan do takich?
Tak, ale ja sobie tam mecze siatkówki pierwszy raz tak naprawdę. Zawsze chodzę na piłkę na bukową.
A, ale znani zawodnicy GKS-u, czy raczej jeszcze nie?
Znaczy, jedynie że znam tego Jarosza, co gra w kadrze, nie? A tak szczerze mówiąc to, nie, bo pierwszy raz jestem, ale jeszcze nie przyjechało, to mówię,
A próbuje pan sił w konkursie? Zgadujemy, który to zawodnik po przebiegu jego kariery.
no nie. O nie, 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 jeśli chodzi o siatkówkę, to nie, dziękuję.
Nie? Dobra, lecimy dalej, powodzonka. Cześć, witam, witam. Trafiliśmy na kibica GKS-u Katowice?
Nie.
Czy oni tu w ogóle są? Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Wie panowie co? Kibice GKS-u to już widzimy, siatkówką się interesują. Siatkarze GKS-u znają.
Znają.
No to witamy. My jesteśmy 2,43. Przeprowadzimy dzisiaj quiz z państwem. Gotowi?
No.
Quiz polega na tym, że trzeba odgadnąć, który to zawodnik po przebiegu jego kariery.
Aha.
Wchodzimy w to? Wchodzimy.
Dawaj.
Pierwszy na strzał. Przebieg kariery tego zawodnika to właśnie te trzy kluby ostatnie. To jest wiadomo, no. Gra teraz w GKS-ie Katowice.
Adamczyk.
Błąd. Szansa dla pana.
Nie wiem, nie wiem.
Ciężko.
A!
Ne.
O, poprawka.
No i brawo.
Brawo, dobra. Uwaga, jedziemy dalej. Na zachętę jest już upominek. I uwaga dalej. Następny zawodnik.
Mariański.
No brawo! No mamy do czynienia tutaj z fachowcem, także nie ma lipy. Cyk. Ja nie mogę podpowiadać.
Dobra.
Ten.
Dobra, odliczamy. 10.
Mam go na końcu języka! Mogę skład zobaczyć! <laughs> Nie mogę.
Dobra, no nie ma, ale na zachętę tam przekażemy jeszcze jeden upomineczek, co? To pan się podzieli z kolegą albo... <laughs> Dzięki wielkie. Podpowiadamy. Łukasz Kozub. Dzień dobry. Możemy zająć chwileczkę?
No, niech będzie.
Niech będzie, o! Niech się pan przedstawi nam.
Mateusz jestem.
Przeprowadzamy dzisiaj quiz. Do wygrania są upominki GKS-u Katowice. Jedna nagroda jest za odgadnięcie wszystkich zawodników. Mamy ich trzech po przebiegu ich kariery lub na czas najszybciej odgadnięty zawodnik. To jest nagroda główna, która będzie losowana podczas filmiku naszego tutaj, który właśnie nagrywamy na kanale. Idziemy w to? Idziemy. Dobra, uwaga. Ja włączę stoper.
Teraz mam zgadać zawodnika, tak?
Tak, uwaga, lecimy.
Bus?
Proszę?
Bus, Marcin?
Nie, błąd. Szansą następną damy. Od nowa zerujemy stoper. I uwaga,
No.
start.
Lukas Wasina.
No i brawo. Dzięki wielkie.
Dobra, dzięki.
I jak coś, oglądamy nasz kanał. Ja już podam namiary na nasz kanał. To jest nasza vlepeczka, nasza nazwa, gdzie można nas znaleźć na socjalach.
Dobra, dzięki. Okej, super.
Super. Dzięki wielkie, miłego. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ekipa 2czterdziesci3, można się odwrócić do kamerki? <laughs> No nie ma się co wstydzić. Przeprowadzamy konkurs o wiedzy zawodników GKS-u Katowice.
Boże.
Wchodzicie w quiz?
No można, no.
Dobra. Żeby wygrać, trzeba odgadnąć jak najszybciej zawodnika, a upominek od klubu jest wtedy, gdy odgadniecie trzech zawodników. Uwaga. Dobra. Losujemy który. Uwaga, start. Kto to będzie?
34. Tylko nazwisko.
Nie wiemy, nie wiemy.
Wiem, jaki numerek, ale nazwisko, tak.
Jeszcze jedna szansa. Losujemy. Dobra. Uwaga. Lecimy, start.
Kurde. Kto grał z trzech? Kto grał z trzech? Kurde. Ale oglądałam te wszystkie mecze. Nie pamiętam. Nie wiem.
Nie wiecie. Aj, no szkoda. Dobra, macie upomineczki od nas chociaż. Na pamiąteczkę zapraszamy na nasz kanał o siatkówce. A my lecimy dalej. Dobra, dzięki. A mogę cię tu zaprosić? Cześć, ja jestem Kamil. Ty jak masz na imię?
Krzysiek.
Uwaga, obracamy i start. Jaki to zawodnik?
O Jezu, to jest ciężkie. Ja w ogóle nie wiem, co to za klub.
Liga Francuska, podpowiem.
Wiem, że to jest jakiś nowy zawodnik, ale tego to akurat to nie wiem.
Nowy, nowy zawodnik.
Jak nowy.
Dobra, jesteś młody, to jeszcze masz jedną podpowiedź. Gra z numerem 94.
Nie widzę tej osoby.
Dobra, jeszcze jedna szansa, ok?
Dobrze.
Dawaj, losujesz z tych. Tą, tak, dobra. No i start, lecimy dalej.
W Asseco Resovii to był ten, jak on się nazywał? Wiem, że jakiś tam był w Asseco Resovii, ale wrócił.
Mhm.
I się waham, ale nie pamiętam dokładnie, który to.
Strzelaj, strzelaj.
W zeszłym sezonie nie było numer 15?
Numer 15. No nie wiem, jaki ma numer. Nie.
No nie.
Nie ma. No. To był, chodziło o Bartka Mariańskiego, a wcześniej o Łukasza Kozuba.
No akurat tych nowych to nie znam, bardziej tych ze starszych sezonów.
Dobra. Ostatnia próba, dobra? Ale lecimy dalej. Proszę bardzo. Kto to będzie?
Waśnia.
Wasina, no i brawo. Dzień dobry.
Dobry.
Przeprowadzamy quiz dla kibiców GKS-u Katowice z wiedzy o zawodnikach. Gotowy pan jest?
Z wiedzą o zawodnikach?
No.
No. <laughs>
Z tego musimy odgadnąć, o jakiego zawodnika chodzi.
No to jedźmy.
Uwaga, jedziemy. Kto to będzie?
Waliński!
Błąd. Start.
Trudne to jest. Trudne. Częstochowa. Resovii. Królicki.
Niestety nie.
Adamczyk.
Nie.
Bełchatów tu jest, tak?
Bełchatów i Karlowarsko. Wasina.
Wasina.
Dokładnie.
Przykro mi.
<laughs> Nic się nie dzieje.
Trzeba się podszkolić.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Przeprowadzamy quiz o wiedzy o siatkarzach GKS-u.
To nie za bardzo. Ja gościnnie.
Dobra. Prawda?
Tak, oczywiście.
Przedstawiaj się tu nam szybko.
Dawid Strokosz.
Wiesz co, mamy dzisiaj quiz dla kibiców Gieksy o wiedzy zawodników. Czy podejmujesz się tego wyzwania?
Na chwilę obecną może akurat na... Teraz może nie.
No może próbujesz, czy nie?
No, nie, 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 na razie nie.
Próbujesz? Nie?
Dzięki.
Dobra, dzięki. Można pana na chwileczkę tutaj obok?
Można.
Niech się pan przedstawi.
Piotr Gut.
Panie Piotrku, mamy dzisiaj quiz dla kibiców Gieksy. Widzę, że pan raczej nim jest.
No dobrze pan trafił, tak.
No jest, ale jest piękno. Quiz polega na tym, że odgadujemy zawodnika po przebiegu jego kariery. Losujemy. Nie odwracamy jeszcze.
A nie odwracam.
Tak. Stoper włączam. I uwaga, 3, 4. Kto to będzie?
Jaki to siatkarz? Karlowarsko, to będzie Wasina.
Brawo. Jedna odpowiedź poprawna. 9 sekund. Można odwracać, bo to już poza konkursem będzie. Liczył się pierwszy. Kto to będzie?
Wasina, Seko, Gdańsk, Alterna SVB. Ajajajajajaj.
Są problemy z tym zawodnikiem, no. Podpowiadam, ten przedostatni klub, ostatni przed Gieksą, jest to Liga Francuska.
A, Kozub.
Brawo.
Rzeczywiście.
Dobra. Następny ciach.
Ciach. To będzie Królicki?
O.
Nie, środkowy to jest, nie?
Zimno.
Zimno. No to jak nie ten, no to będzie w takim razie pan Mariański.
Brawo. Upomineczek od klubu ląduje do pana. Pola możesz przekazać panu. A wyniczki tego konkursu, kto najszybciej odpowie tego pierwszego zawodnika, proszę nas obserwować.
Okej.
Właśnie tutaj są nasze socjale.
Okay. Nie.
I na naszym,
Dobra, super.
i na filmiku, który dodamy na YouTubie, będzie losowana osoba, która wygrała nagrodę od nas.
Super.
Super.
Dzięki.
Dzięki wielkie. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Możemy zająć chwileczkę?
Śmiało.
Trafiliśmy na kogoś, kto będzie znał zawodników GKS-u Katowice?
Powiedzmy.
No i super. Ja włączę stoper i wtedy lecimy, dobra? Uwaga, 3, 4.
Kozub?
Brawo! Mamy chyba najlepszy wynik. Dawaj, następny, ciach.
KS, to będzie albo Jarosz, albo Fenoszyn. Ale nie.
Zimno, zimno.
Zimno bardzo.
Dobra, ja mogę zdradzić. A właśnie, no widzisz, nie zapytałem cię o imię.
Tomek.
Że Tomek już tutaj odgadnął drugiego zawodnika, że jest to Bartek Mariański. Dobra, lecimy po trzeciego.
Wasina.
Brawo! O, najlepszy dzisiaj zawodnik, gratuluję, naprawdę. Upominek dla pana. No i dobra ekipa, konkurs za nami, zwycięzca będzie ogłoszony na naszym kanale. Pierwszy set również za nami. Jastrzębski Węgiel pokazuje klasę i to, że jest topową drużyną w Europie. Dzięki za obejrzenie filmu. Powodzonka!